Hej, Piran, witam Was w piątym dniu CADwentu we Fusion 360. Tak jak już Wam pokazałem, nie zawsze musimy wychodzić od szkicu, więc do projektowania tych prostych rzeczy pomoże Wam wiedza z dzisiejszego odcinka. Pokażę Wam proste kształty takie jak box, cylinder i tego typu podobne. Z drugiego odcinka wiecie już, że nie zawsze musimy korzystać ze szkicu, czasami po prostu możemy dodać sobie do naszego projektu jakiś prosty trójwymiarowy kształt. Niekoniecznie musimy od niego zaczynać, czasami możemy też tymi kształtami sobie coś modyfikować. Więc zacznijmy od najprostszego, czyli box. Widzieliście już to narzędzie w akcji. Podstawową rzeczą jest taką, że wybieramy sobie podstawę. <laughs> Więc w tym momencie, jeśli chcemy na przykład stworzyć kostkę o wymiarach 50 na 50, zaczynamy właśnie od tego. Teraz przeciągamy sobie po prostu strzałkę, żeby to wyciągnąć w górę i co? Możemy tak jak zwykle albo skorzystać właśnie ze strzałki, albo wpisać. Ewentualnie tutaj z prawej strony możemy sobie wpisać konkretne wymiary, czyli na przykład 100 na 100 na 200 i w tym momencie, jak widzicie, nasza kostka się modyfikuje. Ważne jest to, że jeśli nie do końca trafiliśmy z tą naszą podstawą, chcemy jednak coś przesunąć, no to tutaj jednak raczej wygodniej będzie skorzystać sobie z tych strzałeczek. No ale tak, to jest pierwsza rzecz. Oczywiście opcję operacji mamy tak jak w przypadku extrude, czyli niekoniecznie musimy stworzyć tą kostkę jako osobny byt, możemy sobie wykorzystać taką kostkę do zmodyfikowania czegoś i na przykład, nie wiem, chcemy stworzyć sobie tutaj taką wklęsłą ściankę. W tym momencie, jak widzicie, to samo co zrobiłem z tym boksem, tylko w drugą stronę, spowoduje, że od razu stworzy nam się cut. Oczywiście w drugą stronę też to działa. Gdybyśmy chcieli na przykład sobie tutaj to wypchnąć, no to możemy użyć join i tutaj tak samo mamy opcję, że po prostu to przeciągamy. Kolejne narzędzie to cylinder, którego chyba też nie trzeba za bardzo tłumaczyć. Wybieramy sobie środek, wybieramy sobie średnicę, a tak, średnicę, w tym momencie wpisujemy średnicę. Czasami wpisuje się średnicę, czasami promień, to już w zależności oczywiście od narzędzia. No i w tym momencie przeciągamy sobie albo w górę i tworzy nam się join, albo oczywiście też możemy stworzyć new body, albo przeciągamy w dół i w tym momencie mamy opcję zrobienia cut. Tak samo jak w przypadku oczywiście boxa. Trzecia sprawa, sphere, i tutaj możemy stworzyć sobie kulę, z tym, że punkt, który wybieramy, będzie niejako środkiem tej kuli. Jako że wybrałem narożnik tego naszego pudełka, tego naszego boxa, to jak widzicie, od razu mamy opcję cut. Tutaj też jakby wpisujemy sobie albo przeciągamy strzałkę, żeby definiować średnicę. Wyczyściłem sobie pole robocze, żeby pokazać Wam, jak działa kolejne narzędzie, czyli torus. On jest troszeczkę już bardziej skomplikowany. Podobnie jak w przypadku cylindra, zaczynamy sobie od środka i rozciągamy. I teraz zastanawiacie się pewnie, który punkt torusa to będzie. No, gdy po prostu klikniemy sobie i nic nie zmieniamy, to jest to jakby, jak widzicie, środek tej geometrii, środek przekroju, który nam się tworzy. Chyba najłatwiej tak to wytłumaczyć, więc w tym momencie dopiero od tego miejsca modyfikujemy sobie tą strzałką jakby grubość tego naszego torusa. Nie wiem, czy to jest do końca grubość, bo nie znam się na torusach. <laughs> Niemniej jednak tutaj, jak widzicie, możemy sobie nadal modyfikować tą średnicę. Tutaj możemy sobie modyfikować pole przekroju, chyba to najprościej będzie wytłumaczyć. Natomiast mamy tutaj też inne opcje, które modyfikujemy sobie tutaj position, czyli w tym momencie możemy sobie wybrać inside i teraz w tym momencie to kółko, które rozciągamy, pokazuje nam jakby maksymalną średnicę a tego naszego torusa, ewentualnie outside, to samo, tylko w drugą stronę, czyli jest to średnica minimalna. Ten torus działa bardzo fajnie do dodania na przykład jakiegoś szybkiego miejsca na uszczelkę, więc na przykład jak mamy jakiś cylinder albo coś w tym stylu, zróbmy sobie to w ten sposób, teraz sobie przedłużmy to, to będzie nasza udawana rurka albo coś w tym stylu, coś, gdzie chcemy dodać rowek na uszczelkę właśnie. Wybierzmy sobie torus i teraz, gdy zaczniemy od tego środkowego miejsca, to zwróćcie uwagę, że możemy w bardzo łatwy sposób sobie wykonać takie nacięcie jakby na uszczelkę. Jeśli mają się dwie rzeczy drukowane w 3D, na przykład uszczelniać, to też można w ten sposób zamiast cut dać join. No i w tym momencie stworzymy taki wystający element, który będzie jakby wchodził na tarcie w drugi element i to też nam może albo uszczelnić, albo po prostu sprawić, że dwa elementy będą wchodziły ciasno. Więc torus jest całkiem przydatną rzeczą i warto go sobie opanować. Czasami potrzebujemy narysować sprężynę i byłoby to tak od podstaw do narysowania dość trudne. Na szczęście mamy narzędzie coil, więc przyjrzyjmy się też jemu. Działa, jeśli chodzi o rysowanie, podobnie do torusa, czyli jak widzicie, ta linia, którą zaznaczamy, wypada mniej więcej po środku tej naszej tego naszego drutu tworzącego sprężynę. Nie wiem, jak to nazwać, w każdym razie teraz tak, co możemy tutaj modyfikować? Oczywiście nadal zostaje nam opcja modyfikacji średnicy. Zostaje nam też opcja modyfikacji grubości tego elementu tworzącego sprężynę, tego, no nazwijmy to drutu już roboczo. Tutaj możemy tą strzałką jakby podwójną modyfikować sobie ilość zwojów na tym odcinku. Tutaj możemy sobie cały czas na górze to rozciągać. No i jest jeszcze ostatnia opcja, czyli w tym momencie, gdybyśmy potrzebowali, żeby ta sprężyna miała taki bardziej stożkowy kształt, ewentualnie rozszerzała się w drugą stronę, również możemy tutaj jakby nadać kąt. W wypadku tego narzędzia menu, które wyskakuje nam po prawej stronie, jest dość skomplikowane, więc szybko się z nim zapoznajmy. Jeśli chodzi o w ogóle typ, możemy narysować kilka różnych sprężyn. Przede wszystkim, gdy wchodzimy, mamy opcję Revolution and Height, czyli ilość zwojów i wysokość. Druga opcja to Revolution and Pitch, czyli w tym momencie ilość zwojów i skok. Możemy sobie ten skok modyfikować, na przykład możemy sobie wpisać 3. Program automatycznie narysuje nam sprężynę, która ma konkretne parametry, czyli w tym momencie ma tą ilość zwojów 3,8 ileś tam, no dajmy tu na przykład 5, czyli w tym momencie mamy 5 pełnych zwojów i odległość, czyli skok naszej śruby mamy 3 mm. Idźmy dalej, height and pitch, czyli w tym momencie wysokość i skok. Automatycznie program nam w tym momencie dobierze ilość zwojów. Na przykład możemy sobie tutaj dać 20 i jak widzicie, program jakby doda nam te brakujące zwoje. No i co? Jeszcze jest opcja spiral, która nam to rozkłada na płasko. Tutaj mamy jeszcze opcję przekroju i taka podstawowa sprężyna jest oczywiście okrągła, ale możemy też dać kwadratową, zewnętrzny trójkątny i wewnętrzny trójkątny. Tutaj, tak jak w przypadku torusa, możemy sobie też modyfikować, jak ta geometria jest ustawiona względem tej linii, od której mierzymy. No i section size w tym wypadku Mamy tutaj 1,10 mm, to jest jakby w tym wypadku wysokość tego trójkąta. Jeśli zmienimy sobie na kwadrat, to jest wysokość tego kwadratu. Jeśli mamy przekrój okrągły, no to to jest oczywiście średnica. No i tak jak w przypadku innych tego typu narzędzi, mamy też opcję zmiany z New Body na ewentualnie Join, Cut, Intersect, gdybyśmy mieli w tym momencie kontakt z innym obiektem. Ostatnie narzędzie, które nam zostało, to Pipe i ono jest troszeczkę inne niż wszystkie dotychczasowe, bo nie pozwoli nam po prostu stworzyć jakiejś rurki tak po prostu z niczego. Musimy dać programowi jakiś path, czyli ścieżkę. Jak zrobić ścieżkę? No najprostsza rzecz to oczywiście jakiś szkic, więc załóżmy sobie, że chcemy stworzyć jakąś rurkę z kolankiem. Fajna rzecz w przypadku narzędzia line jest taka, że jeśli przytrzymamy sobie lewy przycisk myszki, gdy przeciągamy jakby w dół, tworzy nam się od razu automatycznie łuk. No i w tym momencie mamy stworzony szkic. Akceptuję go, szkic nam zostaje i w tym momencie możemy wykorzystać go sobie do stworzenia rurki. Więc jak widzicie, jeszcze jedna sprawa, o której Wam przypominam, tutaj jest ustawienie Chain Selection. Jeśli mamy to zaznaczone, jakby wchodzą w tym momencie wszystkie sekcje tego naszego szkicu. Jeśli to odznaczymy, pod uwagę program będzie brał tylko i wyłącznie te poszczególne odcinki, ale chcemy raczej Chain Selection. No i co? Klikamy i jak widzicie, tworzy nam się wzdłuż tej ścieżki rurka. Więc tak jak w przypadku poprzednich narzędzi, możemy ją sobie powiększać, pomniejszać. Tutaj mamy drugą strzałkę, która pozwala nam niejako wybrać tylko i wyłącznie część tej naszej rurki. Z założenia ona nie jest pusta, jak to rurka powinna być, więc możemy sobie tutaj kliknąć Hollow. Dochodzi nam druga opcja, czyli w tym momencie możemy sobie dać konkretną grubość ścianki, ewentualnie możemy sobie tutaj grubość ścianki w tym momencie wpisać. Mamy również opcję zmiany kształtu i podstawowe kształty, jakie tutaj wchodzą w grę, to oczywiście okrągły, kwadratowy i trójkątny. Jako ścieżka dla narzędzia Pipe możemy również wykorzystać krawędzie już istniejącej geometrii, czyli na przykład możemy sobie teraz wykorzystać ten prostopadłościan. Jak klikniemy po raz pierwszy w jakąś krawędź, no to już nie pozwala nam wybrać żadnej kolejnej, ale w tym momencie wystarczy kliknąć Ctrl, no i jak widzicie, możemy sobie zaznaczać kolejne, byleby miały jakąś logiczną logiczny ciąg, czyli w tym momencie nie możemy jakby iść stąd w tą stronę, ale na przykład gdybyśmy chcieli na szybko narysować kształt tego typu, to program nam jak najbardziej pozwoli. Możemy sobie nawet skorzystać z opcji New Body, wyłączyć teraz to i jak widzicie, tworzy nam się taka szybka, prosta geometria. Narysowanie tego odręcznie byłoby dość upierdliwe, a tak wystarczyło kilka kliknięć i w tym momencie mamy, nie wiem, mi się kojarzy to z jakimś industrialnym meblem. <laughs> I to już wszystko, o czym chciałem wam wspomnieć w tym odcinku. Jak widzicie, mimo że tych kształtów jest dosłownie kilka i są bardzo proste, to pozwalają nam dość mocno oszczędzić chociażby czas i ilość kliknięć, no bo na przykład narysowanie czegoś takiego od podstaw byłoby dość upierdliwe. Musielibyśmy najpierw stworzyć te elementy, jakoś je ze sobą zesunąć, połączyć, a tak mamy w tym momencie praktycznie gotową geometrię w 8 kliknięciach. Więc tak w kolejnym odcinku będziemy się przyglądali, jak te kształty możemy dalej modyfikować, a ja się na tą chwilę z wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym dniu CADwentu.